Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.
Dzień dobry. I think it was a good game in general for both teams. Two teams with quality, wanting to play positive football.
Dzień dobry. Myślę, że był to bardzo dobry mecz z obu stron. Spotkały się dzisiaj dwie drużyny, które chciały grać dobrą piłkę.
As we expected, strong start from Lech, and that in a natural way pushed us back, but we were ready and we were prepared for this.
Tak jak się spodziewaliśmy, mocne rozpoczęcie Lecha spowodowało to, że byliśmy zepchnięci do obrony niskiej, natomiast byliśmy na to przygotowani.
Lech, they create problems to the team, to the opponents, putting many players inside, and with short combinations, it's really difficult to avoid this.
Lech Poznań grał w taki sposób, gdzie wprowadzał bardzo dużą ilość zawodników do środka, co spowodowało, kreując różne krótkie kombinacje, co spowodowało różnego rodzaju problemy.
I think we controlled in the first half this style of play, and in a set piece we conceded a goal, and we were surprised in a goal in a set piece that we shouldn't take.
Kontrolowaliśmy sposób, w jaki chciał ten mecz rozgrywać Lech. Straciliśmy bramkę ze stałego fragmentu gry, którego żeśmy się nie spodziewali.
After the goal, I think we relaxed a little bit more with the ball, and around the 35th minute, we started to have ball and to get more confident in the game.
Po bramce zaczęliśmy się coraz bardziej czuć komfortowo z piłką. Około 35 minuty łapaliśmy coraz więcej pewności siebie.
I asked the players in the second half, now we need to have a really strong start, because they are still a little bit numb of the last 10 minutes that we controlled the game. So we needed to start strong the second half.
W przerwie powiedziałem zawodnikom, żebyśmy mocno zaczęli drugą połowę.
Perfect start of the second half with as we planned and with a good goal from Ouattara.
Perfekcyjne rozpoczęcie drugiej połowy z naszej strony i świetny gol z Jeutary.
I think in this time of the game, in this moment of the game, we were on top of the game, and we were dominating the game for moments.
Myślę, że w tym momencie byliśmy zespołem, który kontrolował mecz, byliśmy zespołem, który był w stanie zdobyć kolejne bramki.
We had a clear chance from Grzesik from the right that gave a perfect ball for Donis, but unfortunately he didn't manage to score. That could put us 2-1 up.
Mieliśmy sytuację, w której Janek Grzesik dogrywał do Christosa Donisa. No, nie udało się zdobyć bramki, ale mogła to być sytuacja, która doprowadziła do tego, że wygrywalibyśmy mecz 2-1.
And after that, in one transition, I think we conceded not an easy goal, but it's something. Being on top of the game, we cannot concede in this specific moment of the game because we were dominating, we were under control, and taking this goal slow us down, so if I can say this, yes.
Był to mecz, był moment, w którym dostaliśmy bramkę, był to taki moment, w którym mieliśmy mecz pod kontrolą. Był to taki moment, w którym po jednej fazie przejściowej Lech Poznań strzelił bramkę, co spowodowało to, że nasz plan na tę dalszą część meczu musiał się zmienić.
We still create with Paulo Henrique is still a good shot that maybe could give us the equalizer, but in the end, I think the fair result today was a draw.
Dalej sytuacja, którą mieliśmy, to była sytuacja Paulo Henrique. Myślę, że takim sprawiedliwym wynikiem na dziś byłby to remis.
What we did and what we produced, especially in the second half, I think we deserved at least 1 point from this game.
Myślę, że ze względu na to, co zrobiliśmy w drugiej połowie, zasłużyliśmy na to, żeby zdobyć chociaż jeden punkt w tym meczu.
But in the end, doesn't give points, but we left, again, a good image, playing with quality, creating chances, and we created a lot of problems to the leader of the league in this moment.
Myślę, że w drugiej połowie pokazaliśmy się z bardzo dobrej strony, pokazaliśmy jakość, którą mamy i stworzyliśmy wiele problemów liderowi Ekstraklasy.
Just one word for our fans, unbelievable. And I saw what they did leaving Radom and the support the whole game. A special word for them. Thanks a lot. We would love to give them an happiness of bringing points to Radom, but unfortunately it wasn't possible, but thanks to them.
Bardzo chciałem podziękować naszym kibicom. Widziałem to, w jaki sposób nasi kibice odjeżdżali ze stacji w Radomiu. Jesteśmy bardzo, bardzo dumni z tego i cieszymy się i chcieliśmy dać szczęście naszym kibicom, przywieźć punkty do Radomia, jednak nam się to nie udało.
Thank you, coach. Dziękuję bardzo za komentarz. Zapraszam do zadawania pytań. Prosiłbym się przedstawić, podać nazwę redakcji.
Dobry wieczór, panie trenerze, Bartłomiej Jędrzejczak, Futbolowa Rebelia. Panie trenerze, dwa pytania. Pierwsze, no to chciałbym zapytać o tę kwestię, która w zasadzie no jest, nie chcę powiedzieć, że jakoś rozpoznawalna, jeśli chodzi o Radomiak, ale bardzo widoczna w tym sezonie. To znaczy jest problem z tym, żeby zagrać dwie równe połowy. To jest kolejny mecz, w którym tak naprawdę można powiedzieć, że w tym przypadku akurat drugie 45 minut było zdecydowanie lepsze niż pierwsza połowa, natomiast w poprzednich spotkaniach różnie z tym bywało. Często było tak, że to pierwsza połowa była lepsza, często też, że to była druga połowa. Skąd się bierze ta dysproporcja i dlaczego Radomiak nie może po prostu rozegrać dwóch dobrych połów na tak dobrym poziomie, na takiej intensywności jak ta druga połowa dziś?
I don't think it's we cannot put like a pattern from Radomiak that it's always like this.
Myślę, że nie możemy mówić o Radomiaku, że jest zawsze tak, jak pan mówi.
It's not easy to come to the leader of the league, a big club like and a big, very good team like Lech Poznań, and come and dominate immediately the opponent and push them back. It's not easy to do that.
Przyjeżdżając do takiej drużyny jak Lech Poznań, nie jest to łatwe, żeby narzucić im swój styl gry, żeby zepchnąć ich do obrony.
Today it's easy to answer to your question because not being easy to push them back, we need to be patient, we need to be organized, and in the right moments of the game, try to surprise them.
Odpowiadając na pytanie, tak, dzisiaj można byłoby powiedzieć, że ta druga połowa była lepsza, natomiast grając z takim zespołem musieliśmy być przygotowani na troszeczkę inne rozwiązania.
I think we were quite successful until the moment, and we were really, the strategy and the plan was working perfectly.
Myślę, że plan, który sobie założyliśmy, strategię, którą mieliśmy, do pewnego momentu zdawała świetnie egzamin.
But the atmosphere, the stadium, the quality of Lech, they did the difference, and without doing too much, let me be honest, and they scored the second goal.
Atmosfera, która panowała na stadionie, jakość zawodników, stadion, to wszystko spowodowało to, że ten mecz zakończył się w taki sposób.
Just let me remind you that against Korona Kielce, against Cracovia, against more recently, we beat the last one at home.
The last one with Górnik in the cup. And the game against.
Yeah, we dominated the games and for 85, 90 minutes against Puszcza last week. So we dominated games. So it's not a pattern that it's not a problem that we have.
To nie jest tak, jak pan mówi, nie możemy mówić tak, że mamy taki problem. Przypomnę mecze, tak jakby chociaż z Koroną, z Cracovią, czy z Puszczą Niepołomice. Potrafiliśmy zagrać dwie dobre połowy, także myślę, że nie możemy mówić o tym, o czym pan mówi.
Our consistency, it's definitely a subject that we are working on.
Musimy być skoncentrowani, musimy realizować te założenia, które mamy przez 90 minut.
But yeah, we're still working on this. But today it's easy to understand why we had two different halves and how difficult it's to come here and impose your game in this stadium.
Tak, pracujemy nad tym, ale myślę, że w dniu dzisiejszym jest to dość łatwe do zrozumienia, że grając z takim przeciwnikiem nie jest to łatwe.
Jeszcze jedno pytanie w nawiązaniu do wtorkowego meczu pucharowego ze Śląskiem Wrocław. Wiadomo, że wykartkował się Christos Donis i on najprawdopodobniej w tym meczu zagra. Natomiast chciałbym zapytać, czy ma pan już w głowie jakiś zarys planu na Śląsk pod kątem kadrowym? Czy można się spodziewać, że Radomiak wyjdzie w tym meczu w najsilniejszym ustawieniu, czy raczej szanse dostaną zmiennicy? Dziękuję.
Yeah, our squad, it's not big in numbers.
Tak, nasz skład nie jest duży, jeżeli chodzi o liczbę.
It's big in quality, but not big in numbers.
Jest duży, jeżeli chodzi o jakość, ale nie jeżeli chodzi o ilość zawodników.
Obviously, having only 2 days to recover the players, and we want to qualify for the next round of the cup. Most likely, we will have to change few players.
Mając 2 dni na to, żeby zregenerować drużynę, musimy postawić na takich zawodników, którzy będą w stanie dobrze zrealizować nasze założenia.
Until the moment we used every player in our squad, excepting our third goalkeeper.
Na ten moment, w którym jesteśmy, wykorzystaliśmy wszystkich zawodników, których mamy w naszym składzie poza naszym trzecim bramkarzem.
Everybody had minutes, and it's a sign that we are working good. I trust everybody, and in the end I have to make my choices and my options, take my decisions.
Na samym końcu ja muszę podjąć decyzję, natomiast każdy zawodnik dostał minuty. Ja każdemu z zawodników, których mam w kadrze, ufam i na samym końcu muszę podjąć decyzję, na jaką jedenastkę zdecydować się na kolejny mecz.
Definitely we will start with a strong 11, and the target it's clear, respecting Śląsk and qualify for the next round, because I have this ambition and I want to go as far as we can.
Mam taką ambicję, żeby zakwalifikować się do kolejnej rundy, oczywiście z całym szacunkiem dla Śląska, dlatego wystawię możliwie najlepszą jedenastkę.
And just a confession, I have this dream and this ambition of playing before starting the season. I had this ambition of playing in the Polish National Stadium.
Przed rozpoczęciem rozgrywek Pucharu Polski miałem takie marzenie, żeby rozegrać mecz na Stadionie Narodowym.
This dream can end on Tuesday, but we will do our best to continue and keep dreaming as far as we can.
To marzenie może się skończyć we wtorek, ale będziemy robić wszystko, żebyśmy mogli w stanie spełnić to marzenie.
And recently watching live in the National Stadium, Poland against Portugal, the dream got bigger. I'm watching this amazing stadium and imagining our fans in this stadium. So it's a target, it's an objective that we want, and we will work for it.
Będąc na meczu Polska-Portugalia, Stadion Narodowy zrobił na mnie ogromne wrażenie i to moje marzenie, które mam, żeby zagrać na tym stadionie, wzrosło jeszcze bardziej.
Dobry wieczór, trenerze. Kacper Czerwonka, Rekord, Grupa Mediowa. Nie wiem, czy mnie słychać. Pierwsze pytanie krótkie.
First question, short.
Nie chciał pan wcześniej skorzystać z takich zawodników jak Rafał Wolski albo Wagner Dias?
You didn't want to use earlier Rafał Wolski or Wagner Dias because we will need to fight
Musieliśmy przecież gonić wynik.
Yes, I think when we conceded the goal, I think we were dominating, not dominating, but we had the game under control and we were being dangerous in the attack.
W momencie, kiedy strzeliliśmy bramkę, myślę, że byliśmy niebezpieczni, jeżeli chodzi o atak.
I don't think I took too long to react, changing players.
Myślę, że jeżeli chodzi o moją reakcję, myślę, że ona nie była za późna, jeżeli chodzi o zmiany.
Rafał definitely can create an impact because he's ready to play and he's fit.
Oczywiście Rafał Wolski może mieć wpływ na zespół, bo jest dobrze przygotowany.
Wagner stopped more than 2 months and he did the first minutes today. So I wanted to give this confidence and hoping that he can, with this quality, can make some difference in the last minutes.
Wagner przez ostatnie 2 miesiące nie grał, niemniej jednak chciałem na niego postawić, bo wiem, że ma jakość taką, która byłaby nam w stanie pomóc.
But I think we conceded the goal on the, correct me if I'm wrong, on the 77th minute, I think. And the players, they went in around 80th minute. So if I'm not wrong. So I think I don't take too long to react.
Bramkę, jeżeli się nie mylę, straciliśmy około 77 minuty, natomiast zmiany pojawiły się w 80 minucie, więc myślę, że moja reakcja nie była za późna.
I don't know.
Trenerze, wspominał pan o tym, że kreowaliśmy sobie sporo sytuacji, między innymi Paulo Henrique czy Christos Donis, ale trzeba przyznać, że to były głównie strzały albo w całych fragmentach gry, albo strzały z dystansu. Nie uważa pan, że Radomiak, jego jedyny pomysł na rozegranie akcji ofensywnej to jest wrzutka na Leonardo Rochę, gdzie tymczasem Bartosz Salamon i Antonio Milić dzisiaj Leonardo Rocha absolutnie z gry wykluczyli? Dziękuję.
No, Kasper, once again, I disagree with you.
Nie, Kacper, nie zgadzam się jeszcze po raz kolejny z tobą.
Of course, you have one striker with almost 2 meters, and our main idea is to be creative and play from the wings and give good service to Rocha.
Oczywiście mając takiego napastnika, jakim jest Leo Rocha, dwumetrowego, chcemy grać tak, żeby poprzez boczne sektory boiska dostarczać mu piłki w pole karne.
Rocha from the 20 top leagues in Europe is the third goal scorer behind Haaland and behind Gyökeres.
Jeżeli chodzi o Leonardo Rocha, jest to zawodnik, który jest trzeci, jeżeli chodzi o największą liczbę bramek strzelonych we wszystkich 20 najlepszych ligach na świecie.
And of course, obviously, this is one of our main principles, and it's to overload from the wings, to create chances, to get good service in the box, not only for Rocha, but Jan Grzesik has goals and other players, they have goals.
I oczywiście naszym pomysłem jest to, żeby tworzyć przewagę w bocznych sektorach, żeby dostarczać te piłki w pole karne i to nie tylko do Leo Roszy, też chociażby w ostatnim meczu Janek Grzesik zdobył bramkę po zagraniu z bocznego sektora.
But today I saw one individual action from Zia Ouattara scoring one goal, a very good goal with left foot.
W dzisiejszym meczu mieliśmy jedną akcję indywidualną z Jeutary, która doprowadziła do bramki, którą strzelił z lewej nogi.
So we need to explore the qualities of our players. To be honest, I adapted the way I like to play in my teams because I have such a specific striker like Rocha.
Biorąc pod uwagę tak specyficznego napastnika, jakim jest Leo Rocha, muszę zaadoptować sposób, w jaki chcę grać.
And that's the job of a coach. You need to adapt to the play. You need to adapt your style and your way to the players you have available.
I to jest praca trenera, żeby zaadoptować swój sposób gry do zawodników, których się ma.
And this is what I'm doing. So, yeah, it's our main principle. It's a lot of crossing, a lot of exterior game, but we are not only that.
Tak? I to jest to, co właśnie robię. Adoptuję się do piłkarzy, których mam. Oczywiście chcemy grać bocznymi sektorami i dostarczać te piłki w pole karne.
You see all the games of our team, and you know in every single game we create danger and we create clear chances to score.
Oglądasz każdy nasz mecz i widzisz, że w tych meczach tworzymy sobie wiele sytuacji niebezpiecznych.
And today, in this moment, the truth is not only the best scorer in Poland, but one of the best scorers in Europe. It's from Radomiak, that we are not a big club in Ekstraklasa. And until now, that's a fact.
I do dziś prawdą jest to, że Leo Rocha jest jednym z najlepszych napastników w Europie.
Dobry wieczór, Dawid Półturzycki, prosto z autu.pl. Trenerze, chciałbym zapytać, czy dzisiejszy mecz był najtrudniejszym, najbardziej wymagającym wyjazdem dla Radomiaka w tym sezonie, ponieważ i atmosfera na stadionie nie była na pewno łatwa i też Radomiak bardzo długo męczył się, żeby wyjść ze swojej połowy.
I want to ask if today's game was the hardest away game because the atmosphere of the game was perfect and we had lots of problems to cross the side, the half, to play on their half.
Today.
So yeah, to their half. Yeah. So the question is, what was if the game was the hardest game and that we had lots of problems to cross, to go to their side.
I'm a newcomer. I'm a newcomer in the Ekstraklasa, in the country. So step by step, I'm knowing better and better the league and the profile of the teams.
Jestem już trochę w Polsce, pracuję już trochę w Ekstraklasie i coraz bardziej i bardziej poznaję mocne strony drużyn, z którymi się mierzymy.
Honestly, I cannot say, I cannot pick the hardest game or an easy game, because my feeling at this moment, knowing better and better the league, it's every game, it's very, very, very difficult and hard.
Znając coraz, coraz lepiej ligę, w której gramy, nie mogę powiedzieć, że to był trudny czy łatwy mecz. Każdy mecz, który gramy, jest dla nas wymagający.
Dealing with the physicality of Puszcza, dealing with the inside and the technical quality of Lech, and dealing with all the challenges each opponent, it's very difficult and very hard each week.
Każdy tydzień przynosi nowe rzeczy, chociażby mecz z Puszczą. To był mecz taki, w którym było bardzo dużo walki fizycznej. W dzisiejszym meczu z Lechem Poznań jakość piłkarzy Lecha była na wysokim poziomie. Każdy mecz, w którym się mierzymy, jest dla nas innym wyzwaniem.
Definitely playing in this stadium with this atmosphere, it's the 12th player of Lech, and obviously it's not easy for any team to play here.
Biorąc pod uwagę atmosferę na stadionie Lecha, kibiców, na pewno jest to ich 12. zawodnik i żadna drużyna, która tutaj przyjeżdża, nie jest im łatwo grać.
But like I said, every game it's very difficult, and it's very difficult also to win points in this league.
Tak jak powiedziałem, każdy mecz jest trudny i każdy mecz jest takim meczem, w którym zdobycie punktów jest bardzo wymagające.
Yeah, first of all, as usual, we are happy for the win. That is, of course, again, the most important thing. I think we started the game quite well, had full control of the game, but we lost some part of the control in the last part of the first half. I think we also started quite bad in the second half, but again, then we bounced back after their equalizer, and I think that was quite good mentality. So it was not a very beautiful game, <clears throat> but still I think we deserved the win and were the best team on the pitch.
Przede wszystkim, tak jak zwykle, to co jest najważniejsze, czyli cieszymy się z tego, że udało nam się zaliczyć kolejne zwycięstwo. Myślę, że zaczęliśmy ten mecz całkiem nieźle, mieliśmy go pod kontrolą, potem tę kontrolę zaczęliśmy im dalej w tę pierwszą połowę tracić. Początek drugiej części gry też nie był na pewno najlepszy w naszym wykonaniu. Straciliśmy gola, na szczęście udało nam się z tego odbić, udało nam się podnieść i strzelić zwycięskiego gola i to jest w tym momencie dla nas najważniejsza informacja, że ten mecz wygrywamy.
Radomiakowi kibicuje Platyna, Gym and Bowling, Radom, ulica Biznesowa 8.
Wyśnionych wyników w zielonym życzy sponsor. Dom ze snu, dystrybutor materiałów budowlanych premium. Radom, Wolanowska 193.